Publio kropka pl. Najlepsze e-booki, audiobooki, e-prasa.
Wydawnictwo Znak Litera Nowa przedstawia Tomasz Stawiszyński, Reguły na czas chaosu. Czyta autor. Wszystko sprzysięga się, aby wspierać eskapistyczne rozwiązania psychologicznych problemów zależności, oddzielenia i indywiduacji oraz odwodzić od etycznego realizmu, który umożliwia ludziom pogodzenie się z egzystencjalnymi ograniczeniami ich potęgi, siły i wolności. Christopher Lasch. Podziękowania. Dziękuję wszystkim, bez których tej książki by nie było. Bognie Rosińskiej z wydawnictwa Znak Litera Nowa za wspaniałą współpracę i nieustającą zachętę do pisania. Piotrowi Mucharskiemu i Michałowi Okońskiemu z Tygodnika Powszechnego, którzy najpierw zaprosili mnie na swoje znakomite łamy w charakterze felietonisty, a pewnego dnia zamówili u mnie dodatkowo tekst dziesięć reguł na czas chaosu, Tygodnik Powszechny numer czternaście dwa tysiące dwadzieścia dwa, który stał się zaczynem niniejszej książki. Dominice Kardaś, Zofii Koteckiej i Magdzie Kuc. Dominika jest wspaniałą redaktorką, Zosia wspaniałą promotorką, a Magda wspaniałą artystką i twórczynią okładek. To przyjemność i przywilej móc po raz kolejny pracować z takimi profesjonalistkami. Moim przyjaciołom Pawłowi Boguszewskiemu, Janowi Chwedeńczukowi, Darkowi Misiunie, Piotrowi Piotrowskiemu za wiele rozmów, z których rodziły się różne obecne w tej książce myśli, za ewentualną meandryczność i kontrowersyjność tych ostatnich odpowiada wszelako wyłącznie sam autor. Mojej żonie, Cwecie Dimitrowej, za wszystko. Wstęp. Słyszałem to pytanie setki razy. No dobrze, ale co właściwie z tego wszystkiego wynika? Bardzo miło jest sobie pofilozofować i podywagować, ale jak to się przekłada na konkrety? Reaguję na nie zazwyczaj swoim ulubionym cytatem z Kurta Lewina, dwudziestowiecznego niemieckiego psychologa. Nie ma nic bardziej praktycznego niż dobra teoria. A poza tym, to już moje uzupełnienie, jednym z głównych problemów, z jakimi się w dzisiejszej kulturze zmagamy, jest właśnie ten nieszczęsny, wszechobecny kult cokolwiek redukcyjnie pojmowanej praktyczności i konkretu. Zdaję sobie oczywiście sprawę, że można takie diktum potraktować wyłącznie jako retoryczny wybieg, choć to szczera prawda.
I dlatego właśnie, żeby nie sprawiać już dłużej wrażenia człowieka permanentnie uchylającego się od odpowiedzi, postanowiłem napisać książkę z wyraźnym rysem, nazwijmy to funkcjonalnym. Książkę, która zasadnicze tematy i problemy zajmujące mnie od lat, takie, o których często myślę, mówię i piszę w swoich audycjach, tekstach i książkach, ujmuje w formułę czegoś na kształt zestawu reguł, czy też raczej wektorów pomagających uzyskać elementarne rozeznanie w coraz dziwaczniejszej, coraz bardziej chaotycznej i niepokojącej rzeczywistości. Inspiracją do takiego właśnie ujęcia tematu była rozmowa telefoniczna z redaktorem naczelnym Tygodnika Powszechnego Piotrem Mucharskim, później zaś będący owocem tej rozmowy artykuł dziesięć reguł na czas chaosu, który ukazał się w numerze czternaście dwa tysiące dwudziestego drugiego Tygodnika Powszechnego. Nawiasem mówiąc, z tamtych reguł w książce pozostały w oryginalnym brzmieniu cztery. Zamawiając u mnie tekst, Piotr wyraził przekonanie, że potrzebujemy w dzisiejszych zagmatwanych i trudnych czasach jakichś punktów orientacyjnych. Podobną myśl miała redaktorka naczelna wydawnictwa Znak Litera Nowa Bogna Rosińska, kiedy przedstawiłem jej pomysł na tę książkę. Nie muszę chyba dodawać, że całkowicie się z tą myślą zgadzam. Dlatego właśnie zebrałem tutaj garść punktów orientacyjnych, zgodnie z którymi sam staram się z lepszym lub gorszym skutkiem poruszać. Zaznaczmy jednak zaraz na początku, to w żadnym razie nie jest poradnik. Jeśli już, antyporadnik. Wystarczy zresztą pobieżny rzut oka na spis treści, żeby zorientować się w charakterze zebranych w nim reguł. Poza nielicznymi wyjątkami mają one formę apofatyczną. Sugerują więc raczej, czego nie robić i dają niewiele jednoznacznych wskazań. Taka forma, nawiązująca oczywiście do sokratejskiego daimona, owej tajemniczej siły, która powstrzymywała ateńskiego mędrca przed rozmaitymi działaniami, nigdy zaś nie podpowiadała mu gotowych rozwiązań, wynika z mojego głębokiego przekonania, że nie istnieją dziś żadne bezwzględne recepty, żadne oczywiste rozwiązania, że nie ma prostych odpowiedzi na trudne pytania. Żyjemy w świecie, sporo o tym na kartach tej książki piszę, który wypadł z ram. Towarzyszy nam, żeby się o tym przekonać, wystarczy spojrzeć na statystyki samobójstw, depresji i innych odmian psychicznego cierpienia, permanentny lęk, poczucie pomieszania i niemocy.
A jednocześnie jednym z naszych głównych problemów, sporo pisałem o tym w swojej poprzedniej książce Ucieczka od bezradności, jest właśnie kompulsywne poszukiwanie prostych rozwiązań dla spraw skrajnie skomplikowanych, oczywistych sposobów wyjścia z dalece nieoczywistych sytuacji. Nie wierzę w istnienie takich rozwiązań, nie wierzę w istnienie takich wyjść. Nie oznacza to jednak, że nie jestem w stanie wskazać pewnych ogólnych zasad, za którymi warto podążać, żeby uniknąć niektórych najpowszechniejszych dzisiaj, najbardziej uwodzicielskich pułapek. Spośród nich na plan pierwszy wysuwają się w moim przekonaniu apokaliptyzm, czyli pogląd, że żyjemy w czasach ostatecznych, koniec jest bliski, my zaś jesteśmy podmiotami radykalnego starcia pomiędzy siłami światła a siłami ciemności. Wirtualizacja życia społecznego, czyli przemieszczenie sfery publicznej do mediów społecznościowych, które z wielu powodów nie są środowiskiem przyjaznym demokracji i debacie. Zastąpienie argumentacji egzaltacją, a merytorycznego sporu oburzeniem i wykluczaniem tych, którzy myślą inaczej. Polaryzacja, czyli podział wspólnoty na monadyczne, zwaśnione obozy, z których każdy uważa, że jest jedynym dysponentem prawdy i moralnej czystości. Rozpowszechniające się zarówno po prawej, jak i po lewej stronie ortodoksje, gloryfikujące jednomyślność i unikające krytycznego myślenia. Nadmiarowa koncentracja na tożsamości. Przyznawanie prymatu emocjom, które z natury są subiektywne, zamiast rozumowi, który jako jedyny daje szansę na budowę wspólnego obrazu świata. Przedkładanie działania nad refleksję. Kult aktywności w świecie, w którym głównego problemu nie stanowi brak woli do działania, ale brak pomysłu na to, co właściwie należałoby zmienić. Kompulsywne poszukiwanie pewności, owocujące wzrastającą popularnością myślenia spiskowego i utrwalaniem się postaw fundamentalistycznych. Wreszcie wypieranie skończoności i śmiertelności, iluzja egzystencji wiecznotrwałej i pozbawionej ograniczeń. Z tym właśnie konglomeratem przekonań, czy raczej emocjonalno-intelektualnych pułapek i raf charakterystycznych dla współczesności, staram się w regułach na czas chaosu mierzyć, szukać dla ich uwodzicielskiej siły jakichś alternatyw, naświetlać mechanizmy, które sprawiają, że tak łatwo dajemy się im zwieść. Robię to w przekonaniu, że rozumienie i refleksja są warunkiem koniecznym do zmiany. Tak właśnie moim zdaniem należy interpretować powiedzenie Kurta Lewina. Nie jakiejś wielkiej, magicznej, momentalnej transformacji, której obietnicą kuszą nas wszystkie wymienione powyżej fatamorgany.
Ale w każdym razie zmiany realnej. Czasami skokowej, częściej stopniowej. Nie uśmierzy ona co prawda natychmiast wszystkich bolączek, lecz ma szansę doprowadzić do zacieśniania więzi z innymi, do większej otwartości, współczucia, troski i uważności na siebie nawzajem. Słowem, do tego wszystkiego, od czego skutecznie dzisiejszy świat nas odwodzi. Odrobinę mu w tym przeszkodzić, oto główna ambicja, która mi przy pisaniu tej książki przyświecała. Na końcu każdego rozdziału znajdziecie krótką listę polecanych przeze mnie lektur albo podcastów, dzięki którym można poszerzyć wiedzę wokół kwestii, o których wcześniej była mowa. Zamieściłem w tych spisach zarówno książki cytowane w danym rozdziale, jak i takie, po które jestem przekonany, po prostu warto sięgnąć. Pomysł na rekomendację zaczerpnąłem ze specjalnego newslettera, który co tydzień wysyłam do osób wspierających finansowo mój podcast Skądinąd. Mam nadzieję, że także dla czytelniczek i czytelników tej książki będzie to coś pożytecznego. Reguła pierwsza. Nie daj się uwieść apokalipsie. Zgodnie z oszałamiającą wizją Jana Ewangelisty, nad której alegoryką do dzisiaj głowią się najwytrawniejsi literaturoznawcy, filozofowie, teologowie i mistycy, dni ostatnie to spektakularna anihilacja całej dotychczasowej struktury świata, plagi, przemoc oraz parada tyleż zagadkowych, co niezwykle malowniczych figur, by wymienić tylko bestię, wielką nierządnicę, czterech jeźdźców apokalipsy i baranka. To także, co nie mniej istotne, dwa zmartwychwstania. W ramach pierwszego dusze ściętych dla świadectwa Jezusa i Słowa Bożego oraz ci, którzy pokłonu nie oddali bestii ani jej obrazowi i nie wzięli sobie znamienia na czoło ani na rękę, ożywają i przez tysiąc lat królują w chwale z Chrystusem. W ramach drugiego zmartwychwstania odbywa się ostateczny sąd, kiedy to siły zła zostają definitywnie unicestwione, po czym nastaje Jeruzalem Niebiańskie, czyli raj na ziemi. Koniec czasów, nieodwołalny triumf dobra. Ta osobliwa prorocza opowieść wieńcząca Nowy Testament stanowi jeden z założycielskich tekstów naszej cywilizacji. Zachodnią wyobraźnię, ufundowaną w ogromnym stopniu na symbolice i mitologii chrześcijańskiej, a więc naznaczoną także Janową wizją apokalipsy, od dwóch tysięcy lat przenika lęk i oczekiwanie na całkowitą zagładę. W przeciwieństwie do kultur wschodnich, operujących kołową wizją czasu, w której świat nie ma początku i końca, lecz wciąż na nowo niszczeje, a następnie się odradza, wielkie monoteistyczne religie postrzegają czas linearnie.
Istnienie kiedyś się zaczęło, musi zatem także nastąpić jego kres. Opowieść Jana Apostoła za pomocą wiązki niesłychanie wyszukanych i zapadających w pamięć metafor zapowiada więc ekstatyczne spełnienie się czasu. Finał, który właściwie trudno nawet nazwać finałem, jest on bowiem raczej nowym początkiem, a zarazem ośrodkowym kwantum wieczności. W wieczności natomiast, której nie sposób opisać jakimikolwiek kategoriami odnoszącymi się do ziemskich pojęć czasu, przestrzeni, następstwa czy w ogóle doświadczenia, panuje niezakłócona niczym szczęśliwość. Nie wszystkim jednak dane będzie dostąpić rozkoszy niebiańskiego Jeruzalem. Wstęp do niego mają jedynie ci, którzy w podległym prawom czasowego następstwa ziemskim żywocie postępowali tak, jak nakazuje prawowierna chrześcijańska tradycja. Dla nich to, skądinąd pozostających w znaczącej mniejszości, przewidziana jest wielka nagroda. Pozostali zostaną srodze ukarani. Trzeba przyznać, że tekst Apokalipsy sprawia naprawdę niesamowite wrażenie, nawet, a może zwłaszcza w epoce, która wydawałoby się dawno już odesłała wyobraźnię religijną do lamusa. No właśnie, wydawałoby się. Tymczasem obok powszechnego przekonania, że oświecenie w sposób metodyczny i gruntowny zdekonstruowało w zachodniej kulturze resztki świadomości mitologicznej, istnieje też pogląd zgoła przeciwny, że mitologia, w tym także mitologia religijna, wciąż żywo oddziałuje na naszą zbiorową wyobraźnię. A właściwie nie tyle na nią oddziałuje, ile jest swoistą jej mapą, odzwierciedla najgłębszy porządek naszych fantazji i pragnień, czyli po prostu stanowi strukturę organizującą nasze widzenie samych siebie i świata. Autorzy wywodzący się z nurtu, który zmarły w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku gnostyk i tłumacz Jerzy Prokopiuk określił niegdyś mianem paradygmatu wyobraźni, czyli między innymi Mircea Eliade, Carl Gustav Jung, Joseph Campbell, James Hillman, ale także Zygmunt Freud, pionier poszukiwania w mitach rozmaitych wzorców zachowań i przeżyć, twierdzą wręcz, że bez odniesienia do symboliczno-religijnych rejestrów nie sposób zrozumieć ani współczesnego człowieka, ani kultury, którą tworzy i która w co najmniej tym samym stopniu tworzy jego. Niezależnie więc od tego, jak bardzo identyfikujemy się z racjonalnością, nauką i zdrowym rozsądkiem, i tak podlegamy rozmaitym irracjonalnym wpływom. Cóż, wystarczy choćby pobieżnie przyjrzeć się zarówno historii ludzkości, jak i czasom teraźniejszym, bez względu na to, kiedy słuchacie tych słów, by zgodzić się, że tezy tej w żadnym razie nie można nazwać ekscentryczną.
Jeśli chodzi konkretnie o mit apokalipsy, w poszczególnych epokach zainteresowanie tą tematyką raz malało, raz rosło. Rozlegle i ciekawie pisze o tym na przykład francuski historyk Jean Delumeau w swoim monumentalnym dwutomowym dziele o lęku, strachu i poczuciu winy w dziejach kultury zachodniej. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa oczekiwanie na drugie przyjście Chrystusa było niezwykle żywe. Spodziewano się, że nastąpi to jeszcze za życia apostołów. Potem przez dłuższy czas, kiedy rodziły się kolejne pokolenia, a świat nieodmiennie istniał, wciąż sądzono, że koniec jest blisko. Mijały jednak lata, tamto apokaliptyczne wzmożenie w końcu wygasło, ale w zachodniej kulturze fantazja o globalnym kataklizmie powracała z uporczywością fali. Okresy uśpienia przeplatały się z okresami intensywnej aktywności, na przykład w czasach upadku Cesarstwa Rzymskiego, w późnym średniowieczu, kiedy w Europie szalała plaga dżumy, albo w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, gdy nad światem zawisła groźba zagłady atomowej. Wreszcie apokaliptyczne wizje na powrót zawładnęły zbiorową wyobraźnią w pierwszych dekadach dwudziestego pierwszego wieku, obfitujących w szereg zdarzeń, które definitywnie pogrzebały żywą jeszcze w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego stulecia fantazję kontrapokaliptyczną. Mowa oczywiście o powszechnie wówczas uznawanej opowieści o końcu historii, będącej skądinąd wariantem mitu apokaliptycznego, tyle że zredukowanego wyłącznie do fazy Nowego Jeruzalem. Wierzono wówczas za Francisem Fukuyamą, który stał się z tego powodu obiektem złośliwych żartów, a zarazem spektakularnym symbolem pomyłki, że oto już wkrótce nastąpi koniec wojen i rywalizacji na arenie geopolitycznej, zaś demokracja liberalna i wolny rynek, najdoskonalsze formy ustrojowe, od których nic już lepszego wynaleźć nie sposób, zapewnią globalnemu społeczeństwu stabilność oraz dobrobyt. W tej pogodnej wizji taktownie pominięto wszystkie znane z dzieła Jana Ewangelisty krwawe i przerażające ekscesy, które poprzedzały nadejście wiecznej szczęśliwości. W ponowoczesnym świecie Nowe Jeruzalem miało nadejść bez całego tego średniowiecznego sztafażu spływających krwią mórz, grzmiących trąb i szarańczy. Okazało się jednak, że historia ma się całkiem dobrze. dwudziesty pierwszy wiek zaczął się od ataku na World Trade Center w dwa tysiące pierwszym roku, po którym nastąpiły kolejno fiasko operacji w Iraku i kryzys finansowy.
Do tego doszła rosnąca świadomość fatalnych zmian klimatu, a wreszcie wybuch pandemii koronawirusa oraz wojna w Ukrainie. Tak oto w miejsce poczucia stabilności i przewidywalności pojawiła się niepewność, w miejsce struktury, w ramach której młodsze pokolenie wypracowuje sobie lepszy byt niż starsze, pojawiło się reaktywowane po latach punkowe hasło No Future, w miejsce zaś przekonania, że pewien poziom dobrobytu oraz cywilizacyjnego postępu trwale wyeliminował przemoc, przenikającą całe dotychczasowe dzieje ludzkości, przyszła konfrontacja z ponurą i przerażającą rzeczywistością konwencjonalnej wojny wywołanej przez konglomerat cynicznych kalkulacji i wielkościowej mitologii. Nic więc dziwnego, że jeśli chodzi o popularność fantazji apokaliptycznych, mamy w ostatnich latach do czynienia z wyraźną tendencją wzrostową. Koniec świata w najróżniejszych, mniej lub bardziej spektakularnych wariantach stał się dyżurnym tematem nie tylko poważnych tekstów publicystycznych, politycznych debat oraz naukowych sympozjów, ale także towarzyskich spotkań i niezobowiązujących pogaduszek przy kawie. Obraz Ziemi doszczętnie zdewastowanej przez serię potężnych eksplozji nuklearnych albo spalonej na popiół wskutek upałów jest reprodukowany w niezliczonej liczbie seriali oraz filmów fabularnych i dokumentalnych. W naszych smartfonach i laptopach nieustannie przewijają się setki, tysiące obrazów przedstawiających agonię cywilizacji, ludzkości i planety. Kolejność dowolna. A ponieważ zasadniczym mechanizmem kapitalizmu jest zdolność do monetyzacji dosłownie każdego aspektu naszego życia, także, a może przede wszystkim naszych najgłębszych pragnień, fantazji i lęków, apokalipsa, czego przecież można się było spodziewać, też stała się niebywale atrakcyjnym towarem. I nie chodzi już tylko o niezliczone produkcje filmowe i serialowe eksploatujące temat końca świata, ale również o wielkie korporacje, które oferują najbogatszym możliwość zakupu mniej lub bardziej ekskluzywnych schronów idealnych na czas apokalipsy. Jedna z takich firm, kalifornijska spółka Vivos, założona przez niejakiego Roberta Vicino, ma w swoim katalogu zarówno eleganckie bunkry mieszczące się w dawnej podziemnej bazie armii amerykańskiej w Dakocie Południowej, jak i surowsze, acz ponoć równie bezpieczne kwatery rozlokowane gdzieś w tajnych sztolniach za czasów zimnej wojny wydrążonych w pasmach górskich byłego N R D. Chętnych ponoć nie brakuje.
Dziękujemy za wysłuchanie fragmentu audiobooka. Cała książka do nabycia w Publio kropka p l.